Kurczę, wiecie co? Niby te filmy takie dłuższe z naszymi jakimiś śmiesznymi momentami były mało oglądane, ale one mi się tak podobają. Ja chyba chciałabym je dalej robić.
Ja wiesz, ja już jestem po 30, to się bardziej z emerytami już dogaduję niż z młodzieżą. <laughs> Ale wszyscy zginęli. Nie chcieli słuchać mojego ględzenia i stwierdzili, nie, ja sobie odbiorę życie.
<laughs> O Boże!
<laughs>
Nie zabieram ci go, Kaja. O, jak go odrzuciło.
Dzięki.
Elegancko.
Ale trzeba być przy Kai teraz.
Uuu.
Ona potrzebuje naszego wsparcia.
Tak, potrzebuję nas.
Mogę zapewnić wsparcie z powietrza.
Chciałam...
Chcecie?
Zagram ci coś, żeby ci lepiej było. A, to ty ciuchaj, <laughs> ja tyłem do Kai stoję.
<laughs>
Dacie
Sorry.
Tak, jesteśmy podobni,
radę!
Gram ci, Kaja.
dokładnie.
Ale to nie ja.
Ała, uderzył mnie mocno, ja nie chcę już z nim walczyć.
Płykiwo. <laughs> Wiecie, jaką miejscowość widziałam? Boże Pole Szlacheckie.
Jak?
Ale szlacheckie.
Ale jak to fajnie brzmi.
A mam czapkę.
<laughs> No!
Boże Pole Szlacheckie, a nie na przykład Francja albo Londyn.
<laughs>
Co to za nazwa? A tu masz Boże Pole Szlacheckie, nie?
Jadę do Paryża. Pff, gdzie? Jaki plebs?
No.
A byłeś w Bożym Polu Szlacheckim?
Jezu, jaki hejt na miejscowość.
A ten typ, co mi pomaga, on jest przezroczysty.
Mamy.
Larry nie jest biały.
Dzięki.
<laughs> Ej, to jest Larry! To jest Larry!
<laughs>
<laughs>
Tak, to będzie Larry. Wzywam Larry'ego.
O Jezu.
<laughs>
Wiecie co?
Jest przezroczysty.
Skończmy te żarty, bo mi się herbata skończyła.
Herbata wysusza jeszcze bardziej.
A ja mam chociaż pranie wysuszone. I chyba nawet poziom rzeki się obniżył już.
<laughs> Larry Przybądź.
To jego nazwisko, tak?
Jest jego imię.
Nie, w sensie przybądź.
A! <laughs> Dobre, to jest Larry Przybądź. Przedstawiam wam mojego przyjaciela.
Tylko że on się nazywa Przybądź.
<laughs> Bądź.
Przybądź. Larry Przybądź i humor Gituwa.
<laughs>
<laughs> Wzywam Larry'ego Przybądzia.
Ała.
Wow! Jak mnie strzała ominęła!
<laughs>
Ale ja jestem w to dobra.
Aj, aj, aj.
Uuu, ile strzałek.
Oj.
Sypie groszem.
Kaja, ale wiesz, że to do fontanny się wrzuca, a nie na piasek.
Ja wiem.
O kurczę.
A znajdź tu fontannę, cwaniaczku.
Zaraz zrobię z jakiegoś wroga fontannę, spoko.
<laughs> Lekko się spociłem.
Przecież ty nie żyjesz. <laughs>
<laughs>
Realnie to zrobiłem, nie w komputerze.
Może i tak.
A to ty realnie, ciuchaj, żyjesz?
<laughs> A ty jesteś, istniejesz realnie?
No nie wiem, no niby tak, ale wiesz.
Jesteś z Polski i ty żyjesz, wewnętrznie żyjesz. Gdzie się podział twój prawdziwy Polak wewnętrzny?
To się grubego kroi.
Ty, w sumie
Każdy
A, no
wiesz co?
Polak jest wewnętrznie martwy.
tak.
Nie no, ale zgłodniałem, wiesz, to chyba znaczy się, że żyję.
<laughs>
Czekajcie, ja za minutę wrócę, tym razem nie za sekundę.
Dobra, to ja też mi dajcie minutkę.
To ja włączam zegarek.
I right back.
Teraz
Jestem.
Okolice mogą być...
co?
Ty, równo minuta. Agatka się już spóźnia. Jest niesłowna, no.
Co jest niesłowna? Kto?
No to niesłowna spóźniła się, no 2 minuty.
No, a ja miałem minutkę. Ewidentnie mam bliżej do kibelka.
Tylko Peter się wywiązał.
<laughs>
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 Bo ja jeszcze umyłam ręce. Bang!
O.
<laughs> Nie, grubo, dobra, zaczynajmy to, bo to jest...
<laughs> Za tydzień będzie też śmiesznie?
Nie, za tydzień nie.
Zawsze.
<laughs> Za tydzień, słuchaj, mamy smutny stream i nie będzie śmiesznie.
<laughs>
Zapluta strzała.
Słuchaj, nie pluj na strzały.
<laughs>
To taka, rozumiem, broń biologiczna, tak?
No to jest moja nowa broń wymyślona. Zapluta strzała.
To pierwszy dzień końca waszego życia.
Jeszcze. Jakby ktoś mnie rezureknął, będę dozgodnie wdzięczna.
Tak, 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 tak już. <laughs>
Do następnego.
Ja cię kręcę, ja muszę iść do Rossmanna.
Nie, nie.
Gdzie ten Rossmann?
Już mi ciąży w kieszeni. Muszę niezwłocznie wydać pieniądze.
Też muszę się pokusić na konsumpcjonizm.
Dobra, jest. Od razu ulga w portfelu.
<laughs>
<laughs>
Dwóch.
O! O, jakiego headshota dostał typ. I ten jeden typ, co zostaje biedny, <laughs> jak ucieka.
Jak ucieka.
No co, czekaj, czekaj, chodź ci coś
Czekaj,
On biegnie, dojo,
powiem.
czekaj, ty.
dojo.
Chodź coś ci powiem.
<laughs> Ja ci coś powiem.
Co?
I nie dobiegł.
<laughs>
<laughs> To biegnij.
Nie, zostaw mnie, typie.
No dobra, no.
Nie, nie, ty cicho.
<laughs>
Powiedzcie, kiedy będzie dużo wrogów koło was.
Ja daję
Na razie my mamy z
<laughs>
radę.
Ciuchajem jednego.
Peter go tam siatkuje.
Chce ktoś sałatkę z oni?
<laughs> Zimniutkie oni.
<laughs> Lary, jesteś gość.
Przezroczysty gość.
Tak.
Gość.
Gość.
<laughs> O jest.
<laughs> To jest znak, że trzeba kończyć.
<laughs>
Uuu, Kaja, masz ten.
O.
Drugie najwięcej tych.
Zabójstw.
Mhm.
I z ukrycia, jak na zabójcę przystało.
Ja tu jestem bardziej skromny w zabijaniu, nie? Bo ja
Nie lubisz się
Dajesz
się wiesz.
obnosić.
Nie, tak nie aż tak to nie. <laughs>
<laughs>
innym szansę, niech się wyszaleją po prostu, nie?
No pewnie, że tak. Tak, już mają. Ja już mam swoje lata.
I dziękuję bardzo, do widzenia, dobranoc, zasłaniamy żaluzję.
Auf
Bębenek?
Kurtyna
Wiedersehen.
No.
opada, chciałam powiedzieć, <laughs> zasłaniamy żaluzję.
Bębenek!
<laughs> Dobra.
W końcu można się wody napić po tych sucharach.
I want it.